Witajcie kochani. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć kilka słów na temat jednej z najgorętszych jesiennych nowości zapachowych dla kobiet, czyli o perfumach Lancôme Idôle. Zakładam, że większość z Was doskonale kojarzy te perfumy, chociażby dlatego, że premierze Lancôme Idôle towarzyszyła bardzo duża, rozbudowana i zakrojona na szeroką skalę kampania reklamowa, która sprawiła, że naprawdę trudno było tego zapachu nie zauważyć. I to, że ta kampania była tak rozbudowana, powinno nam już dać do myślenia. Jeśli firma inwestuje ogromne środki finansowe w reklamę danych perfum, no to możemy zakładać, że plan jest taki, żeby wylansować bestseller sprzedażowy. Perfumy, które będą się świetnie sprzedawać na całym świecie. A skoro tak, no to wiadomo, że nie będziemy tworzyć zapachu takiego, który będzie niezwykle oryginalny, wyjątkowy, który będzie wzbudzał emocje, który będzie kontrowersyjny i który będzie polaryzował potencjalne klientki, będzie je dzielił na te, które będą ten zapach uwielbiać i na te, które będą go nienawidzić. Dlaczego? Dlatego, że w takim przypadku szansa na to, że jakiś zapach stanie się bestsellerem, nie jest zbyt wysoka. Natomiast jest bardzo wysoka wtedy, kiedy tworzymy zapach, który jest bardzo neutralny i uniwersalny na tyle, żeby spodobał się jak największej liczbie osób. Także już na podstawie kampanii, a raczej skali tej kampanii, możemy zakładać, jakimi perfumami są perfumy Lancôme Idôle. Ale zanim opowiem Wam o samym zapachu, to chciałabym się jeszcze na moment zatrzymać przy samej kampanii, dlatego że pewnie wiecie, że twarzą perfum Lancôme Idôle została Zendaya, czyli współczesna gwiazda młodego pokolenia, aktorka i wokalistka, która ma w tej chwili 23 lata i która, nie wiem czy wiecie, ale jest przedstawicielką generacji Z. Generację Z stanowią wszystkie te osoby, które urodziły się po 1995 roku. I dlaczego ja Wam o tym mówię? Dlatego, że te osoby stanowią obecnie prawie 30% populacji świata. A co to oznacza? Oznacza to ni mniej, ni więcej, że osoby te stanowią bardzo duży kawałek tortu do zjedzenia i do rozdysponowania na rynku perfumeryjnym i nie tylko. I teraz jeżeli widzimy Zendayę jako osobę, która zostaje twarzą perfum Lancôme Idôle, no to możemy zakładać kolejną rzecz. Widzimy ewidentnie, że perfumy te są kierowane do młodszej grupy docelowej. To nie są perfumy typu La Vie est Belle, których twarzą jest Julia Roberts, kobieta dojrzała, tylko to są perfumy kierowane do młodszych osób i stąd właśnie wybór wokalistki Zendaya na twarz perfum Lancôme Idôle.
Nie byłabym sobą, gdybym pominęła flakon tego zapachu, a w tym przypadku jest naprawdę o czym mówić. Dlatego, że niby mamy tutaj taki bardzo prosty i bardzo minimalistyczny flakon, dlatego że jak sami widzicie, jest to zwykły szklany prostokąt, który ozdobiony jest dookoła takim obramowaniem w formie metalu w kolorze różowego złota, który już od dłuższego czasu jest bardzo modny. Mamy tutaj również prosty korek, ale flakon nie posiada absolutnie żadnych ozdób, nie mamy tutaj żadnych napisów, żadnych logotypów. Jedyny napis to jest napis Lancôme na górze korka. I coś, co jeszcze zwraca uwagę, to to, że flakon ten ma po obu stronach wgłębienia, dzięki czemu łatwiej się go trzyma w dłoni. Ale nie to jest tutaj najważniejsze i najciekawsze. Najciekawsze jest to, że flakon ten jest niesamowicie cienki. Inspiracją dla powstania tego flakonu był smartfon, bez którego współczesna młodzież nie potrafi się obejść. Jest tak samo duży i tak samo cienki. I teraz taka kolejna ciekawostka, no bo w związku z tym, że flakon ten odzwierciedla niejako smartfony, no to został stworzony do tego, żeby być flakonem mobilnym, czyli takim, który możemy ze sobą dosłownie wszędzie zabrać, podobnie jak to ma miejsce w przypadku smartfona. Także flakon ten naprawdę zmieści się wszędzie. Możemy go wziąć ze sobą do szkoły, możemy go wziąć ze sobą do pracy, zmieści się w każdej torebce, jak również w torbie na siłownię i to jest jego bardzo duża zaleta. Co świadczy jeszcze o tym, że flakon ten został stworzony do tego, żeby się z nim przemieszczać? Ano to, że on niestety nie będzie nam ozdabiał kobiecej toaletki, dlatego że nawet jak go teraz spróbuję postawić tutaj na stole, to wystarczy, że lekko tutaj go popchnę i ten flakon się przewróci. Także on nie został zdecydowanie stworzony do tego, żeby go podziwiać, więc nie ustoi spokojnie na toaletce. I w związku z tym jest bardzo duża szansa, że szybko nam się rozbije albo uszkodzi. Więc co w związku z tym? Ano to, że znowu inspirując się smartfonem, marka Lancôme postanowiła zaopatrzyć ten swój zapach w etui. I wyobraźcie sobie, że możemy sobie kupić kilka rodzajów w tej chwili etui właśnie do zapachu Lancôme Idôle. Ja mam etui w kolorze takim brzoskwiniowym, bardzo podobnym do samego flakonu. I to etui jest plastikowe, ale matowe. Jedyną jego ozdobą jest motyw różyczki i oczywiście otwiera się jak książka. Możemy sobie zamknąć w tym etui flakon i dzięki temu unikniemy jakiegokolwiek uszkodzenia albo zbicia się tego szkła na przykład w torbie. I ja Wam to mówię z perspektywy takiej starszej ciotki klotki, która to uczy się na własnych błędach, dlatego że ja tu się tak wymądrzam, natomiast sama dosłownie kilka dni temu uszkodziłam swojego iPhone'a. Spójrzcie tylko, jaki jest teraz piękny. Po prostu byłam tak zajęta odpisywaniem na Wasze wiadomości na Instagramie, że telefon upadł mi na posadzkę, a nie był wtedy zabezpieczony tym etui, ponieważ nie chciało mi się zakładać etui, dlatego że przez to etui telefon jest grubszy. No i widzicie, że mi się to nie opłaciło, także polecam wszystkim zakup etui, nie tylko do smartfona, ale również do perfum, a w tym przypadku mamy kilka możliwości do wyboru tych etui, także jeśli jeszcze etui nie macie, to zaopatrzcie się w nie, ale to jest też dobry pomysł na prezent, także jeśli ktoś już ma te perfumy i jest waszą bliską znajomą na przykład, no to proponowałabym dokupić tej osobie właśnie etui. Także jak widzicie, wszystko jest tutaj bardzo, ale to bardzo spójne. Mamy tego idola, a raczej idolkę, która jest charakterystyczna dla młodej grupy docelowej, no bo to głównie młode osoby mają swoich idoli. Starsze, dojrzalsze osoby, takie jak ja, idoli już raczej nie mają. Mamy tę generację Z, mamy inspirację smartfonem i to wszystko razem tworzy spójną całość i bardzo mi się to podoba. Podoba mi się to innowacyjne podejście marki Lancôme do zapachu, bo żadna inna marka, zauważcie, na podobny pomysł nie wpadła. I wreszcie chciałabym zwrócić Waszą uwagę również na kolor płynu. To nie jest czarny, ciemny flakon, tylko mamy tutaj jasny kolor tego płynu. A co to oznacza? Najprawdopodobniej oznacza to tyle, że to nie będzie zapach ciężki, intensywny i wieczorowy, tylko raczej lekki i świeży. I teraz może przejdziemy sobie już w końcu do samej kompozycji zapachowej i powiem Wam, jak dokładnie pachną te perfumy. W składzie Lancôme Idôle znajdziemy m.in. owoce, takie jak bergamotka i gruszka, kwiaty, takie jak róża i jaśmin oraz piżmo i wanilię. I wszystko to razem tworzy taką bardzo delikatną, kwiatowo-owocową mieszankę.
I zanim opowiem Wam coś więcej, to oczywiście muszę się tym zapachem spryskać. Proszę bardzo. Tu, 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 tu. Okej. <laughs> Mogę opowiadać dalej. Jeśli chodzi o sam początek tego, jak ten zapach zachowuje się na skórze, no to mamy tutaj takie duże uderzenie świeżości ze szczególnym uwzględnieniem gruszki. Ja akurat gruszkę bardzo w perfumach lubię, natomiast już w początkowej fazie trwania tego zapachu na skórze on jest dość zmienny. W ogóle to nie jest zapach linearny, on się zmienia w miarę upływu czasu, co dla jednych może być wadą, a dla innych może być zaletą. Mówiłam o tym wiele razy. Bardzo szybko, w zasadzie po upływie kilku pierwszych minut, do głosu zaczynają dochodzić tutaj kwiaty. I mam tutaj na myśli różę, która to jest symbolem Lancôme, oraz jaśmin. Za jaśminem, jak wiecie, w perfumach nie przepadam. Natomiast w tym konkretnym przypadku mi ten jaśmin nie przeszkadza, dlatego że albo jest go tutaj bardzo, bardzo mało, albo jest on tak rozwodniony, że nie ma możliwości takiej, żeby mi się w tym wydaniu nie podobał. I w ogóle mam takie wrażenie, że w zasadzie każdy składnik tych perfum został tutaj bardzo, bardzo rozwodniony, co sprawiło, że zapach ten stał się bardzo, bardzo stonowany, delikatny, uniwersalny, noszalny, ale również bezpieczny i grzeczny. I to jest, słuchajcie, taki zapach, który w związku z tym nadaje się idealnie do noszenia na co dzień oraz do tego, żeby go używać w pracy. Przypominam, że w pracy nie używamy intensywnych perfum z ogonem, a te perfumy są delikatne, bezpieczne. Nie ma tutaj takiej możliwości, że zacznie nas od nich boleć głowa albo że osoby, które z nami współpracują, będą na nas złe o to, że bardzo wyczuwają ten zapach i on im działa na nerwy. Nic z tych rzeczy. I pod tym względem właśnie ten zapach idealnie sprawdzi się właśnie w takich neutralnych, powiedziałabym, sytuacjach. W związku z tym, że jest to bardzo delikatny zapach, moim zdaniem najlepiej sprawdzi się wiosną i latem, ale jako zapach całodzienny można go używać również jesienią i zimą. Wszystko zależy od Waszych indywidualnych preferencji. Jest to zapach bliskoskórny, który nie pozostawia za sobą ogona i który utrzymuje się na skórze około kilku godzin. I tutaj taka mała ciekawostka, ponieważ ja ten zapach testuję od dłuższego już czasu i kilka dni temu poprosiłam Janusza o opinię na temat tych perfum. Spryskałam sobie nadgarstek i po upływie kilku minut poprosiłam Janusza o to, żeby powiedział mi, co o tym zapachu sądzi.
I wiecie, co Janusz powiedział? Określił ten zapach jako ładny. Jednym, jedynym właśnie słowem. I moim zdaniem Janusz trafił w sedno, bo gdybym miała opisać ten zapach za pomocą jednego słowa, to byłoby to słowo ładny. I teraz, czy to jest wada, czy to jest zaleta? I znowu wszystko oczywiście zależy od Waszych indywidualnych preferencji. Jeśli to jest zapach ładny, no to wiadomo, że będzie się podobał bardzo wielu osobom, będzie świetnym pomysłem w związku z tym na prezent i będzie duża szansa, że usłyszycie od kogoś, że ładnie pachniecie, bo o to w tym zapachu chodzi. Natomiast jeśli jesteście zwolennikami tak zwanej niszy, albo osobami, które niezwykle interesują się światem perfum i mają już bardzo wyrobiony nos i gust zapachowy, to podejrzewam, że te perfumy Was nie zachwycą, dlatego że one nie stanowią jakiegoś wielkiego odkrycia, jeśli chodzi o świat zapachów, ale tak jak powiedziałam, one nie zostały też stworzone z myślą o tym, także trzeba brać na to poprawkę. Natomiast gdybym miała powiedzieć, dla kogo ten zapach byłby najlepszy, no to oczywiście dla nastolatek, czyli dla grupy docelowej tego zapachu, dla osób młodych, dla kobiet, które lubią świeże, kwiatowo-owocowe zapachy do noszenia na co dzień, dla wszystkich tych, które lubią róże, które lubią jaśmin i które poszukują zapachu do pracy, które nie lubią wyróżniać się z tłumu zapachem, a jest takich kobiet dużo i też nie zawsze chcemy się wyróżniać zapachem, umówmy się. Także myślę, że to tyle, co miałam do powiedzenia na temat tych perfum. Oczywiście tradycyjnie zachęcam Was do przetestowania Lancôme Idôle. Jestem bardzo ciekawa, czy znacie te perfumy. Jeśli tak, to co o nich sądzicie? Napiszcie mi proszę w komentarzach. Moim zdaniem w tym konkretnym przypadku jest tutaj wszystko bardzo, bardzo spójne. Począwszy od nazwy, poprzez flakon, a skończywszy na samym zapachu. Podobną sytuację miałam w przypadku perfum Azzedine Alaïa Nude. Robiłam również recenzję tych perfum. Jeśli nie widzieliście, to Was do niej odsyłam. Link wyświetli Wam się na górze w proponowanych. Dobrze, moi drodzy, na dzisiaj to by było tyle. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i poświęcony czas. I do usłyszenia w kolejnym filmie.